dwunastego czerwca w Uniwersytecie w Siedlcach odbyło się spotkanie z profesorem doktorem habilitowanym nauk medycznych Kryspinem Miturą, chirurgiem, pracownikiem Wydziału Nauk Medycznych i Nauk o Zdrowiu, który dwudziestego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zdobył najwyższy szczyt świata, Mount Everest. W spotkaniu oprócz społeczności akademickiej Uniwersytetu w Siedlcach wzięli udział również uczniowie z drugiego Liceum Ogólnokształcącego imienia Świętej Królowej Jadwigi i z czwartego Liceum Ogólnokształcącego imienia Hetmana Żółkiewskiego.
Przygotowania wieloletnie. Nie da się na tę górę wejść z marszu bez przygotowania. Osoby, które podejmują tego typu aktywności, bardzo szybko już na niższych wysokościach kończą to porażką. W związku z tym to są raczej lata, w niektórych przypadkach miesiące intensywnej pracy, kiedy trzeba zadbać i o ten aspekt fizycznego przygotowania, bardzo intensywnego, bardzo systematycznego, niemalże codziennego, katorżnicza praca, plus trzeba zadbać o mental, czyli to, żeby przez długą wyprawę się nie podać w pewnym momencie, ale również trzeba zadbać o całą logistykę, która jest wokoło, poczynając od wyposażenia i przez znalezienie odpowiedniej agencji, z którą wybieramy szerpów i idziemy do góry. To jest góra, na którą nie da się wejść samemu, znaczy można wejść samemu, ale to robią już profesjonaliści. Natomiast generalnie wchodzi się w parach z tego powodu, że zespół lepiej działa na linach, jeden zabezpiecza drugiego. Stąd większość osób, która wchodzi, zdecydowana większość, jak niemal wszyscy wchodzą właśnie w obstawie swojego szerpy i to jest wejście jeden na jeden, czyli idziemy w, w zespole dwuosobowym. W wyprawie, na której ja byłem, byłem jedynym Polakiem w międzynarodowym gronie, natomiast ten rok był rekordowy w ostatnich latach, dlatego że weszło sześć osób z Polski. W poprzednich latach zazwyczaj wchodziło jedna, dwie osoby, mimo że wybierało się około sześciu, ośmiu każdorazowo. Ten rok był o tyle szczęśliwy dla nas, że wszystkie osoby z Polski, które chciały wejść, zdobyły szczyt. Moment triumfu trwa pół sekundy. Jak tylko się jest na szczycie, od razu myśli się o tym, żeby jak najszybciej zejść na dół, że zegar wstecznie tyka, że kończy się tlen w butli i że trzeba jak najszybciej zejść do poziomu bezpiecznego, który gwarantuje przeżycie. Faktycznie Mount Everest nie jest trudny w sensie technicznym. Może nie jest bardzo trudny w stosunku do innych gór. Nie jest też górą, na której najwięcej wypadków jest śmiertelnych, tak jak na przykład Annapurna. Natomiast jest to góra, w której właśnie wysokość sprawia tę główną trudność. Jeżeli chodzi o dalsze plany, planów mam wiele, natomiast na pewno nie będzie to już więcej ośmiotysięcznik. W tym zakresie czuję się już spełniony.
Jesteśmy bardzo dumni, że naszym pracownikiem jest pan profesor Kryspin Mitura. Jest to człowiek renesansu, tak go chyba należy określić, bo oprócz tego, że jest wybitnym lekarzem, wybitnym chirurgiem, to jest wybitnym dydaktykiem, wybitnym naukowcem, a jednocześnie te swoje zainteresowania naukowe potrafi dzielić z pasją, jaką jest wspinaczka wysokogórska. Ostatnim takim wydarzeniem, które ujęło nasze serca, było to, że kiedy wspiął się na Mount Everest, zostawił na tym najwyższym szczycie świata logo Uniwersytetu w Siedlcach.
Jako dziekan tego uniwersytetu i tego Wydziału Nauk Medycznych jestem dumny, że w naszych szeregach mamy pana profesora Kryspina Miturę. Wszyscy, zarówno dorośli, jak i młodzi, mogą brać przykład z tego człowieka, który połączył swoją pasję sportową, naukową, rodzinną i zawodową.
To ciekawe spotkanie było okazją do rozmów o spełnieniu marzeń i pokonywaniu własnych ograniczeń. Za nami uroczyste otwarcie wystawy Alma Mater Nostra od Wyższej Szkoły Nauczycielskiej do Uniwersytetu w Siedlcach, która zamyka obchody pięćdziesięciopięciolecia Uniwersytetu w Siedlcach. Ekspozycja składa się z dwóch części. Na parterze zaprezentowano historię uczelni od momentu jej powstania w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku aż do czasów obecnych. Rozwój infrastruktury, potencjału naukowego, sylwetki osób, bez których rozwój siedleckiej Alma Mater byłby niemożliwy, to wszystko zobaczyć mogą zwiedzający. Druga część poświęcona została miejscu kultury i sztuki w procesie edukacyjnym. Wystawę oglądać można do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w godzinach otwarcia Biblioteki Głównej Uniwersytetu w Siedlcach.
Dzisiejsza wystawa to jest podsumowanie obchodów pięćdziesięciopięciolecia naszej uczelni, naszego uniwersytetu, który przez lata ewoluował w swojej nazwie i ewoluował, jeśli chodzi o kompetencje oraz zakres działania. Natomiast e, uważam, że może jest to truizm, ale tak to jest, że przyszłość nie może istnieć bez przeszłości, bo przeszłość wpływa na przyszłość, ona jest inspiracją, ona wskazuje nam rozwój i myślę, że poprzez dzisiejszą wystawę, poprzez refleksję nad przeszłością będziemy bardziej twórczo patrzeć w przyszłość i w perspektywy rozwojowe naszego uniwersytetu.
Jest to przede wszystkim retrospektywa dokonań i działań społeczności akademickiej w mieście i razem z, z, z miastem, ponieważ trzeba nam też wiedzieć, że jak tak prześledziłem całą historię bytności uczelni w mieście Siedlce, to stwierdziłem, że słuchajcie Państwo, tak naprawdę jedne z ciekawszych budynków, które powstały w organizmie miasta, to są budynki Witolda Benedeka, czyli gmach Biblioteki Głównej i gmach Wydziału Nauk Humanistycznych. To są dwa naprawdę zna- znaczące w kulturze europejskiej, w kulturze architektury w ogóle formy, które, no, którymi możemy się szczycić oprócz przebudowy Pałacu Ogińskiego autorstwa Zawadzkiego, czy też innych form, innych form, które mamy, które mamy w przestrzeni miasta Siedlce. Także ta wystawa też pokazuje, że Siedlce są w ścisłym związku z, z organizmem miasta Siedlce i, i tutaj współtworzy taką bardzo ważną, bardzo ważną część i historię tego, tego miejsca.
Ja myślę, że przede wszystkim my jako mieszkańcy tej wschodniej części Mazowsza możemy być dumni, że posiadamy uniwersytet, czyli ośrodek, który jest ośrodkiem myśli naukowej, kultury, dziedzictwa. Także ośrodek, który się prężnie rozwija. Przed chwilą rozmawiałam właśnie z panem rektorem, który opowiadał nie tylko o historii, ale także o planach na przyszłość. Więc jak najbardziej możemy z pomyślnością patrzeć w przyszłość i być dumni z tego właśnie, że wschodnie Mazowsze taką perłę, jaką jest Uniwersytet Siedlecki, posiada. Myślę, że warto pielęgnować te tradycje, warto wspierać, bo to jest potencjał. Potencjał przede wszystkim kształcenia naszej młodzieży. Nie tylko Warszawa, nie tylko Białystok, nie tylko duże ośrodki, ale też te nasze lokalne są bardzo potrzebne. Nie, nie wszyscy mogą dojechać, stać ich na utrzymanie się w dużym mieście, żeby tam się kształcić, tam zdobywać swoje umiejętności, więc takie ośrodki jak Uniwersytet Siedlecki są jak najbardziej potrzebne i powinniśmy być bardzo dumni z tego, że je posiadamy tutaj na miejscu.
czternastego czerwca w Bibliotece Głównej Uniwersytetu w Siedlcach odbyła się kolejna edycja Działań Nocą, wydarzenia artystycznego zorganizowanego przez studentów i wykładowców Pracowni Sztuki oraz Instytutu Pedagogiki Uniwersytetu w Siedlcach we współpracy z Biblioteką Uniwersytecką.
W tym roku działania nocą są mocno związane z jubileuszem naszego uniwersytetu. Nawiązują do historii naszej uczelni i do działań studentów na przestrzeni tych pięćdziesięciu pięciu lat. W tym roku jest to nietypowy, nietypowy program, ponieważ zazwyczaj były to wystawy i różne działania związane z twórczością studentów, akademików i zaproszonych gości. Dziś mamy wystawę jubileuszową, pięćdziesięciopięciolecie naszego uniwersytetu, w której prezentowane są przede wszystkim obiekty nawiązujące i podkreślające niebanalną historię naszego, naszego uniwersytetu i też dokumenty, które stwierdzają, że zawsze był to prężny ośrodek kulturotwórczy naszego regionu.
W ramach działań nocą, które wspólnie z panem profesorem Nowakiem od jakiegoś czasu organizujemy, postanowiliśmy nawiązać do wystawy, która już w bibliotece od przeszło tygodnia funkcjonuje, poświęconej pięćdziesięciopięcioleciu uniwersytetu naszego.
I proponujemy trzy wykłady popularno-naukowe dotyczące funkcjonowania uniwersytetu oraz historii, czyli właśnie między innymi poświęcony wykład Teatrowi S, poświęcony klubowi studenckiemu w Siedlcach i wykład profesora Cezarego Kality, czy Leonardo da Vinci mógłby studiować w siedleckiej uczelni. W ramach takiego dopełnienia ja proponuję właśnie jako efekt tych warsztatów teatralnych dwie etiudki, które przygotowały studentki czwartego roku pedagogiki wczesnoszkolnej i przedszkolnej, studiów dziennych i studiów zaocznych. Jedna etiudka taneczna, pokazująca, starająca się pokazać historię właśnie poprzez taniec, nawiązując do wystawy, która, która jest przyczyną tego, że robimy akurat taką imprezę w tym roku. I druga etiuda, W co się bawić, gdzie trochę też w kontekście historycznym studentki próbują się zmierzyć z tekstami Wojciecha Młynarskiego.
Tak, tutaj studentki z, dwu, z kierunków studiów stacjonarnych i niestacjonarnych zaprezentują przekrój, cofając się wstecz pięćdziesiąt pięć lat, tyle ile ma nasza uczelnia, i pokażemy, jak ten czas mijał. Pokażemy to tańcem i wierszem. Dziś jako studentki pedagogiki przedszkolnej i wczesnoszkolnej tutaj zaprezentujemy publiczności nasze umiejętności zdobyte podczas studiów, to czego nauczyłyśmy się i właśnie wyrazimy to tańcem i wierszem.
Studentki pedagogiki przedstawiły dwie etiudy teatralne. Odbyły się również wykłady popularno-naukowe.